Na kolejnej części walnego zgromadzenia członków Spółdzielni Mieszkaniowej Lokatorsko-Własnościowej w Legionowie, która odbyła się w ubiegły czwartek, spotkała się druga grupa mieszkańców osiedla Jagiellońska. Obecność na zebraniu największego oponenta obecnego zarządu gwarantowała, że temperatura obrad będzie o kilka stopni wyższa niż na poprzednich częściach walnego zgromadzenia. Sławomir Rynek zaraz po wyborze prezydium zebrania i komisji wystąpił z wnioskiem o zmianę porządku obrad.
Wniosek formalny o zmianę porządku obrad. Proponuję umieszczenie punktu 10 pod tytułem Wybory do Rady Nadzorczej na kadencję 2011-2014 i chciałbym uzasadnić na punkt czwarty.
Swój wniosek Sławomir Rynek uzasadnił tak.
Ponieważ nie są w stanie ludzie wytrzymać więcej jak 2-3 godziny, zostaje grupa związana z prezesem jako z pracodawcą i głosuje nawet wielokrotnie.
Słowa te, co zrozumiałe, spotkały się ze zdecydowaną reakcją członków będących jednocześnie pracownikami SML-W.
Proszę Państwa, ja jestem członkiem spółdzielni, takim samym jak pan Rynek i bardzo bym prosiła i chciałabym Państwa uczulić. Jest to absolutna nieprawda, że głosujemy dwukrotnie. Ja jestem członkiem dzisiejszej części walnego i po raz pierwszy otrzymałam kartę do głosowania. Czuję się głęboko urażona, panie Rynek, ponieważ ja jestem na wszystkich spotkaniach i pan wie, że nie głosowałam.
Przepraszam, do mikrofonu bardzo proszę.
Na temat wniosku Sławomira Rynka wypowiedziała się również radca prawny spółdzielni Iwona Jadach.
Taki wniosek nie może być, proszę Państwa, przegłosowany z prostego powodu. Ponieważ wybory do Rady Nadzorczej nie mogą być przed sprawozdaniem Komisji Wyborczej. Dlaczego? Otóż paragraf 30 ustęp 1 punkt 3 stanowi, że Komisja Wyborcza ustala listę kandydatów na członków Rady Nadzorczej i musi przygotować karty do głosowania. Więc jak Państwo sobie wyobrażacie głosowanie bez kart?
Wniosek więc przepadł w głosowaniu. Dalsze punkty porządku obrad zrealizowano już bez większych zakłóceń. Ponownie gorąco się zrobiło, gdy doszło do przedstawiania osób startujących w wyborach do Rady Nadzorczej. Jeden z nich stanowczo zaprotestował przeciwko klasyfikacji kandydatów, która została opublikowana w ostatnim numerze jednego z lokalnych tygodników.
Wyszedł artykuł napisany przez pana Rynka i przez pana Suchockiego. Jestem po prostu rozżalony, że tutaj panowie określają innych kandydatów poza sobą, że my jesteśmy tutaj jakby przedstawicielami pana Rosiaka. To jest nieprawda. Nie należę do żadnej grupy, nie jestem partyjny.
Z kolei kandydaci zrzeszeni wokół Sławomira Rynka zaprotestowali przeciwko konieczności opuszczenia sali obrad po dokonaniu autoprezentacji. Arbitrem w tym sporze po raz kolejny była radca prawny SML-W Iwona Jadach.
Osoby Które kandydują do Rady Nadzorczej, a nie są zaliczone do tej części walnego zgromadzenia, aby mogły się zaprezentować Państwu, były zaproszone na dzisiejszą część, aby Państwo zobaczyli, na kogo chcą głosować. Natomiast nie mają prawa uczestniczyć w dalszej części tej części walnego zgromadzenia.
Po wyborach do Rady Nadzorczej większość z ponad 100 obecnych na zebraniu mieszkańców osiedla Jagiellońska opuściła salę. I być może właśnie z tego powodu dyskusji, która miała być następnym punktem porządku obrad, w ogóle nie było.
Przecież nawet nikt nie zabrał głosu, czy go interesuje sprawozdanie, czy go nie interesuje sprawozdanie, co i jak dalej ma być. Nikt, naprawdę, no przyszło tutaj nas około 100 osób, teraz jest osób 20 czy 30. Po co ten nasz wysiłek? Po co tę komisję wybieraliśmy, po co to wszystko?
W tak okrojonym składzie trzecia część walnego zgromadzenia zdecydowaną większością głosów przyjęła wszystkie przygotowane uchwały, w tym także te dotyczące udzielenia absolutorium członkom zarządu SML-W.
Zobowiązać jako